Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Duchu Święty,
Przyjdź, prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech w nauce postąpimy objawionej nam z nieba. Niech ją pojmiem z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni dobrem będziem utwierdzeni.
Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu Kościoła i katolickich pouczeń duchownych była dla nas spożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Najświętsze Serce Jezusowe,
Zmiłuj się nad nami.
Najświętsze Serce, Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu, Święty Piusie X, dzisiejszy patron.
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Katechizm czytamy dzisiaj 3 sierpnia w święto świętego Piusa X. Apologetyczny katechizm katolicki. Wydanie Miejsce Piastowe, 1939 rok. 50. rozdział, Czyściec. Wiele dusz schodząc z tego świata są pojednane z Bogiem, mają łaskę uświęcającą i miłują Boga, zatem nie zasługują żadną miarą na potępienie wieczne. Ale wiele z nich nie odpokutowało na ziemi całej kary doczesnej za grzechy ciężkie, albo znosiły ją niechętnie i z narzekaniem. Inne zeszły z nieodpuszczonymi grzechami powszednimi. Inne jeszcze nie naprawiły w całości krzywd wyrządzonych na zdrowiu, na majątku lub na dobrej sławie. Inne nabyły złych nałogów i mimo szczerej pokuty nie całkiem się z nich wyleczyły.
Czy mogą w tym stanie pójść do nieba? Przenigdy. Bóg jest najświętszy, więc i najmniejszą plamą grzechową lub pozostałością grzechów brzydzi się nieskończenie. Pismo Święte zapewnia, że nic zmazanego nie wnijdzie do Królestwa Niebieskiego. Dusze takie muszą przez cierpienia oczyścić się całkiem z kar doczesnych, z grzechów powszednich i z pozostałości grzechowych, to dopiero połączą się z Bogiem. Punkt 134. Które dusze idą do czyśćca? Do czyśćca idą dusze, które zeszły z tego świata w łasce Bożej, ale mają grzechy powszednie lub pozostałości grzechowe, albo za dawne grzechy nie całkiem odpokutowane. Już Żydzi w Starym Zakonie wiedzieli o tej prawdzie. Wódz żydowski Juda Machabeusz posłał 12 tysięcy drachm do kościoła jerozolimskiego, prosząc, aby kapłani zakupili bydła za te pieniądze i spalili je na ofiary za dusze poległych. Wierzył, że polegli nie zostali potępieni, bo żyli bogobojnie i zginęli w obronie wiary. Wbrew zakazowi jednak mieli przy sobie złote posążki bożków zabrane Grekom pokonanym, więc zgrzeszyli chciwością i nieposłuszeństwem. Duch Święty chwali za to Judę i dodaje: świętą i zbawienną jest myśl modlić się za umarłych, aby byli od grzechów swoich rozwiązani. Druga Księga Machabejska 11:26. Pan Jezus uczył o miejscu pokuty pośmiertnej, z którego wyjdą ci, którzy całą pokutę odcierpią. Rzekł: zaprawdę powiadam ci, nie wnijdziesz stamtąd, aż oddasz ostatni pieniążek. Ewangelia według świętego Mateusza 5:26. Innym razem uczył, ktokolwiek by rzekł słowo przeciw Synowi Bożemu, będzie mu odpuszczone, ale kto by mówił przeciw Duchowi Świętemu, nie będzie mu odpuszczone ani w tym życiu, ani w przyszłym. A zatem są grzechy powszednie, które na tamtym świecie będą odpuszczone, a są inne winy śmiertelne, które tam już nie będą odpuszczone. Święty Paweł pisze o ludziach, którzy będą zbawieni wszakże tak, jak przez ogień.
Sobór Powszechny we Florencji w 1439 roku orzekł, jeżeli pokutujący zmarli w prawdziwej miłości Bożej, zanim pokutę uczynili za swoje wykroczenia lub zaniedbania, dusze ich oczyszczają się po śmierci karą czyśćca. Do uwolnienia od tej kary dopomaga im wstawienie się wiernych żyjących, mianowicie ofiary mszy świętej, modlitwy, jałmużny i inne dobre uczynki. Kary czyśćca są dla różnych różne, podobne do kar w piekle, ale trwają tylko do pewnego czasu. Najdotkliwszą karą jest pozbawienie widoku Boga, którego dusze czyśćcowe gorąco miłują i za którym niewymownie tęsknią. Są także w czyśćcu różne kary zmysłów, nawet kary w ogniu, odpowiednio do przewinień. Cierpienia dusz czyśćcowych są przez to dotkliwe i długie, bo nie łączą się już z zasługami Chrystusa Pana, jak cierpienia ziemskie, więc nie korzystają z miłosierdzia Bożego, ale są ścisłym wymiarem sprawiedliwości Bożej. Czyściec będzie istniał tylko do dnia sądu ostatecznego. Tym, którzy pod koniec świata się tam dostaną, więc krótko w czyśćcu przebywać będą, zwiększenie cierpień zastąpi długość kary. Sobór Trydencki zachęca wiernych do ratowania dusz czyśćcowych. Kościół przoduje w tym przykładem, modląc się za dusze czyśćcowe, przy każdej mszy świętej odprawiając osobne msze żałobne i tak święte egzekwie za zmarłych. Nie modlimy się za świętych w niebie, owszem, wzywamy ich wstawiennictwa. Nie modlimy się również za dusze potępione, nie modlimy się za świętych w niebie, owszem, wzywamy ich wstawiennictwa. Nie modlimy się również za dusze potępione, bo im żadne modlitwy nie pomogą. Ilekroć zatem modlimy się za zmarłych, mamy na myśli dusze w czyśćcu cierpiące, ponieważ jednak przed sądem ostatecznym nie wiemy po imieniu i po nazwisku, kto jest zbawiony, a kto potępiony, przeto wolno nam i trzeba modlić się za wszystkich zmarłych. Jeżeli które dusze nie potrzebują naszej pomocy, Bóg skieruje modlitwę na korzyść innych dusz czyśćcowych. Czy jakby ktoś się chciał modlić za Hitlera czy za Stalina, księdzu dał na mszę, tak? To ksiądz z tytułu stosowności odmówi. Nie dlatego, że wyrokuje o tym, że ci ludzie powinni być w piekle, że są w piekle, tylko za to, co zrobili, powinni po sprawiedliwości byliby być.
No ale jak ktoś z tych, za których byśmy się mogli modlić i powinni modlić, bo mogą być w czyśćcu, jeśli nie są w piekle, zrobi świętych, to być może na tym polega największy czyściec tych, którzy zmieniali wiarę. Jeżeli jakimś cudem uniknęli kary wiecznej, że tu na ziemi zrobiono z nich świętych, żeby się ludzie za nich nie modlili jako za dusze czyśćcowe. I to, co nie chcieli cierpieć tutaj, dlaczego wiarę sprzedawali, oddawali, jak dzisiaj wypowiadałem w czasie kazania, czego by na pewno nie zrobił święty Pius X. No święty Pius X na pewno nie zamieniłby mszy. Na pewno nie stanąłby nigdy do odprawiania nowej mszy. Jeżeli byli ci, którzy to zrobili, to paradoksalnie może tak być, jeśli nie są w piekle dzisiaj, że przez to, co im zrobiono, że ich obwołano jako świętych, ludzie się nie modlą za świętej pamięci albo niesławnej pamięci, już dzisiaj się nie modlą Jana XXIII, Pawła VI, Jana Pawła II, Benedykta, Bergoglia i można powiedzieć, a siedźcie sobie w tym czyśćcu jak najdłużej. Jeżeli tam, daj wam Boże, jesteście, bo piekła nikomu nie życzymy. A siedźcie sobie tam jak najdłużej. I pamiętając zawsze, że jeżeli są w czyśćcu, to Boga znają, nie mogąc jednocześnie obcować. Ale swoje cierpienie mogą ofiarować już nie za siebie, bo w zasługach Chrystusowych nie uczestniczą, ale mogą ofiarować za żyjących. No więc pytaj, komu dzisiaj nie Wojtyła, jeśli by był w czyśćcu, sekunduje, kibicuje, tylko komu pomaga. Pchać dalej wózek rewolucji? Więc wielką jest krzywdą, najpierw znaczy wielką łaską jest modlić się za umarłych, za dusze czyśćcowe. Wielką łaską jest ofiarować msze święte za dusze czyśćcowe. No nie daj, Panie Boże, ofiarowywać nowe msze za tych, którzy nigdy z nimi nie mieli do czynienia. Umarli przed 70 rokiem, jakim tytułem prosisz o nową mszę za kogoś, który nigdy by się tego nie tknął. Ani by nie poszedł, jakby poszedł, by przyszedł jak pani, która tutaj uczęszcza, co nam zmieniono wiarę, to ja na to nie będę chodzić. Że jest wielką łaską modlić się za zmarłych, ofiarować msze święte, będzie odpusty. I wielką jest Paradoksalnie sprawiedliwością Bożą może być tak, że tych, których dziś się obwołuje haniebnie świętymi, są w czyśćcu i w miejsce tego, żeby się za nich modlić, przez to, że się nikt nie modlą, będą w tym czyśćcu jeszcze siedzieć i siedzieć i siedzieć. Za to, co zrobili, że po sprawiedliwości ludzkiej powinni byliby siedzieć w piekle za to. No ale jak Pan Bóg by okazał miłosierdzie, a oni żałowali ostatniej chwili choćby było, no to daj Boże, że są w czyśćcu. Ale skoro się za nich nie ofiarowuje już, bo się nie modli za nich, tylko się każe modlić do świętego Jana Pawła II, tak jakby to se człowiek świętość mógł w jakiś sposób, to zapukał do nieba. Proszę otworzyć, to ja tutaj. Bergoglio. Święty Piotr otwiera. No nic takiego nie wchodzi w grę. Bergoglio ma jeszcze szczęście, bo nie jest świętym, nie? I Ratzinger też nie. No ale z Wojtyłą już tak nie jest, z Janem XXIII też tak nie jest i z Pawłem VI też tak nie jest. I pouczenia duchowne. Ojciec Ignat Maria Garrigou-Lagrange, Trzy okresy życia wewnętrznego wstępem do życia w niebie. Nowy rozdział 8, oczyszczenia czynne wyobraźni i pamięci. Memorare novissima tua et in aeternum non peccabis. We wszystkich sprawach Twoich pamiętaj na ostatnie rzeczy Twoje, a na wieki nie zgrzeszysz. Z Księgi Eklezjastesa 7:40. Patrz na rzeczy nie tylko na linii poziomej czasu, ale na linii pionowej, która je wiąże z wiecznością. To, co powiedzieliśmy o czyszczeniu <coughs> czynnych zmysłów i uczuciowości, pokazuje już, że umartwienie zewnętrzne nie jest wprawdzie najważniejsze, ale kto by je zaniedbał, zaniedbałby również całe umartwienie wewnętrzne i ostatecznie straciłby ducha wyrzeczenia. Mogłoby się to przytrafić zwłaszcza temu, kto umyślnie nie chciałby się troszczyć o umartwienie. Kto umyślnie nie chciałby się troszczyć o umartwienie. Tym sposobem wpadłby, jak się to zdarza bardzo często, w naturalizm praktyczny, który zająłby miejsce ducha wiary i ostatecznie nic by prawie nie zachował z przykazania Pana. Jeśli kto chce za mną iść, niech się zaprze samego siebie i weźmie krzyż swój.
Jeśli z rozmysłem chce się sobie dogodzić w pożywieniu i we wszystkim, nie zachowując ducha umiarkowania chrześcijańskiego, przestaje się dążyć do doskonałości i traci się z oczu wielkość najwyższego przykazania. Będziesz miłował Pana Boga Twego ze wszystkiego serca Twego i ze wszystkiej duszy Twojej, i ze wszystkich sił Twoich i ze wszystkiej myśli Twojej. Jeśli tak postępuje zakonnik, traci z oczu specjalne zobowiązania życia zakonnego. Ale umartwienie zewnętrzne ciała i zmysłów nie dałoby wielkich rezultatów, gdyby nie towarzyszyło mu umartwienie wewnętrzne, wyobraźni i pamięci, o którym teraz pomówimy, oraz oczyszczenie czynne umysłu i woli, które omówimy następnie. Daj Boże, ta część od jutra nastąpi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawbym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawbym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawbym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Bądźcie ze mną przy skonaniu.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Niech przy was w pokoju Bogu Ducha oddam.
Za tych, co dziś umarli, wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Za tych, co umrą dzisiejszej nocy. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Bogu Rodzica,
Dziewica, Bogiem sławiena, Maryjo, U Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dziela Czciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, ją wznosimy, a dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison.
Maryjo, Królowo Polski,
Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Ad maiorem Dei gloriam. Deo gratias.
Bóg zapłać.